Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w Biker Budzyk i prezentujemy Wam kolejny ciekawy sprzęt, który pojawił się w Biker Budzyk.
Tak, a dzisiaj prezentujemy dla Was elektryka, rower elektryczny dla młodzieży od ecobike, ecobike SX Youth Series. Rower na kole 26 cali.
Fajna propozycja od EcoBike'a roweru młodzieżowego w cenie 7,5 bez złotówki, czyli 7499.
W cenie? Tak jest.
Nie tak dawno omawialiśmy Gianta, który kosztował 12, także jest to jakaś no, znaczna różnica, jakaś inna propozycja roweru młodzieżowego.
Różnica pewna. Znaczna różnica. Dokładnie.
Czyli zauważamy, że ten segment też się już rozwija. I tak jak mówiłem przy Giancie, z początku byłem mocno sceptyczny, ale po chwili przemyśleń zmieniłem całkowicie swoje nastawienie do tego typu rowerów. Tylko jeżeli będziemy używać ich z głową, tak, no bo to jest istotne.
Dokładnie.
Tutaj, jeżeli chodzi o używanie z głową, to od razu powiem fajną rzecz, że możemy ustawić sobie zakres prędkości, jaki osiąga ten rower. Czyli fabrycznie jest to 20 na godzinę. Jeżeli czujemy się pewnie i młody ogarnia bardziej i chce jechać szybciej i stwierdzamy, że jest taka możliwość, możemy przyspieszyć do 25, ale możemy też w drugą stronę ugrzecznić tą prędkość do 15 na godzinę, co moim zdaniem jest bardzo potrzebnym w opcji i zapewnia nam sporą dawkę bezpieczeństwa dla naszego podopiecznego, tak?
Tak. Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Cóż, rower mamy tutaj z baterią 13 Ah, tak?
Tak.
Z silnikiem w tylnej pieście. Jest to silnik od Bafanga.
Mhm.
Koła 26 cali, oczkowane. Napęd jest to 1x9 Shimano Alivio, a to wszystko dopełniają hamulce Alhonga.
Mhm. Zaznaczyć warto, że są to hamulce hydrauliczne, tak?
Tak, są to hamulce hydrauliczne, a oponki w tym rowerze to Rubena.
Także kolejny plus, bateria jest ładnie schowana w ramę, tak jak w każdym modelu EcoBike'a.
Tak. Jest to fajnie zrobione. Montaż tej baterii, demontaż, montaż nie jest trudny, jest łatwy, także w razie czego można zawsze ją łatwo wyjąć.
Także no jest to kolejny plus po cenie, tak? No bo 7,5 Za rower elektryczny, który jest no, wykonany jak rower elektryczny, nie z doczepioną po prostu na wierzchu baterią.
Tak, i z tylnym po prostu kołem z tyłu ten, jak to silnik, nie? Także tu wszystko jest zrobione tak, jak być powinno. Po prostu większy ecobike został przerobiony na mniejszy ecobike w sensie takim rozmiarowo.
Tak, no, wygląda praktycznie jak SX4, tylko że w wersji pomniejszonej.
Także tutaj nie ma półśrodku, tak powiedzmy.
Ładny, czytelny wyświetlacz, to Wam pokażemy też na przebitkach.
Tak.
Jest fajnie zrobiony,
Zdecydowanie.
kolorowy, to też jest na pewno atrakcyjne.
Jest taki nowoczesny.
Tak, i intuicyjny, także jest czytelny i możemy, znaczy użytkownik młody może się z nim bardzo szybko połapać, chociaż młodzi użytkownicy teraz się łapią w monitorach o wiele lepiej, jak my w ich wieku na pewno. Teraz tak, dla kogo ten rower? Tak? No dla młodego człowieka w wieku, dajmy na to 8-9 lat można już zaczynać.
Tak. No tak jak przy Talonie.
Wzrost mniej więcej tak, 1,45 m.
Chociaż Talon trochę moim zdaniem był troszeczkę, powiedzmy sobie, do niższego wzrostu, tak mi się zdaje.
Niższa rama była troszeczkę, tak.
Tak, niższa rama. Tu troszeczkę wyższa, acz ona nie...
To jest rama 14 cali, czyli to jest taki standardzik przy...
Czyli troszeczkę ten rower jest takim jakby... no troszeczkę większy od Talona i na, jakby to powiedzieć, dla troszeczkę wyższego użytkownika będzie.
Tak, jest na pewno troszeczkę bardziej rozwojowy, tak?
Tak, właśnie, o, dobrze powiedziałeś, to jest bardziej trochę rozwojowy. A tak poza tym, no, rower fajnie skonfigurowany za cenę 7,5 tysiąca złotych. Dobrze skonfigurowany rower elektryczny.
Mhm.
No, jest to fajna propozycja i na pewno warta rozważenia.
Tak, jest też nowość. No, model pojawił się w zasadzie w połowie sezonu 2023. Także mówię, jeżeli macie syna, córkę, którzy chcą z wami jechać na dalsze wyprawy, no po prostu fizycznie nie są w stanie zrobić dłuższe wyprawy.
Albo po prostu zapowiada się dłuższa wyprawa.
Tak, to...
Wiecie, że będziecie jeździć długie wyprawy, a no, nie, tak jak mówiliśmy, nie każdy ma czas na trenowanie.
No ja też mocno rozważam dla swojego młodego, no bo jak chcemy jechać gdzieś dalej, no to on ma zapał, on ma chęci, on wiesz, no jeździ.
No ale no jednak ograniczenia wiekowe, tak?
No ale to jest ośmiolatek, no i on wiesz, po tych 15-20 kilometrach no ma dosyć i ja nie mam prawa wymagać od niego więcej, tak?
No tak.
Na chwilę obecną, bo to dalej ma być dla niego frajda, a nie zajeżdżanie się.
Frajda. Dokładnie.
A taki rower Znając młodego i wiesz, wiem, że technicznie opanuje, no to po prostu te podjazdy nie będą go tak męczyły. Jak będzie podjazd, nie będzie go tak męczyło. Też trzeba zaznaczyć, że jest to rower z opcją elektryki. To nie jest tak, że musimy z niej korzystać non-stop. Tym rowerem da się spokojnie jechać bez napędu elektrycznego i w razie potrzeby możemy go włączyć.
Tak.
Dlatego też uczulam Was przy zakupie jakiegokolwiek elektryka, poproście sprzedawcę, żeby dał Wam wypróbować ten rower bez elektryki, bo wtedy się dowiecie, co to jest za rower. Bo często trafiają do mnie klienci na serwis z jakimiś pomysłami z internetu i mówią, wie pan, tu kupiłem, ale tym się bez elektryki to się nie da jeździć, nie? Ja mówię, no bo się nie da, no bo tak to jest zrobione, wszystko jest z gumy, praktycznie no nie da się.
A czasami też niektóre silniki, kiedyś pamiętam, że bez elektryki nie dało się korbą kręcić.
A to nie, to takiego jeszcze nie widziałem, ale chodzi o to, sama waga, toporność tego roweru sprawia, że po prostu no, nie da się.
A tak. No po prostu nie przyspiesza ten rower i w ogóle nie jedzie. Włożenie siły nie jest adekwatne do prędkości, jaką uzyskujemy wtedy.
Także ja tutaj też jak robię przymiarki, to pierwsze co, to bez elektryki jest jazda próbna.
Dokładnie.
Mówię, a teraz z lekką domieszką magii.
Elektryka.
I tak, i zobacz jak jest, na czym polega różnica. Ale przede wszystkim to ma być dla Ciebie rower, a nie jak niektórzy wychodzą obrażeni.
Motorower.
Tak, jak niektórzy wychodzą obrażeni,
Panie, a monetkę ma?
bo ma, znaczy, no, większość ma, tak, ale ja mówię, no to nie jest, znaczy tak jak mówię, nie znalazłem jeszcze powodu, dla którego mieliśmy kupić rower i nie korzystać z pedałów, tylko z manetki, no.
Ale chodzi... Dokładnie.
Mówię, no to nie oszukuj się, kup sobie skuter po prostu. Może się mylę, może czegoś po prostu nie widzę, to już na którymś filmiku mówiłem. Dajcie znać, czego ja nie widzę, mówiąc, że jeżdżąc rowerem tylko i wyłącznie na manetce bez pedałowania, to jest spoko. Nie wiem.
Ten rower tu mamy w kolorze niebieskim. On jeszcze z tego co pamiętam występuje w kolorze białym, tak?
Tak, i obie opcje mamy aktualnie na stanie.
Tak jest.
Także jeżeli szukacie takiego sprzętu, to jest on u nas.
No, warto zaznaczyć, że teraz rowery wysyłamy. Wysyłamy czy to w kartonie, jeżeli jest możliwość taka, a jeżeli nie, no to są wysyłane na platformie gotowe już do jazdy.
Tak, na palecie. Inaczej, jeżeli nawet producent zezwala na wysyłkę w kartonie złożonego roweru, ale wy macie takie życzenie, żeby wam wysłać na platformie, Nie ma problemu, nie?
Proszę bardzo.
To żaden problem.
O, odpinacie parę trytytek i jazda na rower.
Tak.
Także
Ale w dalszym ciągu o wiele bardziej zachęcamy do wizyty w naszym salonie, do przymiarki.
osobiście. Tak jest.
To jest moim zdaniem najlepszy sposób zakupu roweru, żeby przyjść, porozmawiać, przypasować.
Dokładnie.
Możemy wtedy na miejscu jeszcze Wam ten rower spersonalizować do Waszych indywidualnych potrzeb. Jest to o wiele, moim zdaniem, wyższa kultura zakupu jak kliknięcie przez internet.
Tak jest. Także pokrótce omówiliśmy ten rower. Rower ciekawy, rower fajnie zrobiony, rower wszystko tutaj zostało schludnie zrobione, bo też poprowadzone wewnątrz ramy pancerza.
Tak.
Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszamy. A kolejne odcinki już niebawem. Jeżeli macie taki rower lub podobny z elektryka, rower elektryczny młodzieżowy, to dajcie znać, co o tym myślicie. Czy to jest słuszna koncepcja?
A jeżeli nie macie, też napiszcie, co o tym myślicie, jak ten pomysł Wam się podoba.
Naszym zdaniem jest to słuszna. Dokładnie. Naszym zdaniem jest to słuszna koncepcja i dobry rozwój. Oczywiście znajdą się za i przeciw, jak to wszędzie. Także zapraszamy do dyskusji i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Tak, natomiast jeżeli szukacie takiego sprzętu, no to na pewno parę sztuk u nas znajdziecie.
Dokładnie tak.
Dobrze, dziękujemy za dziś. To będzie wszystko. Dziękuję.
Cześć.
Hej, cześć.